Siema, witam znowu. Dzisiaj mamy jedenastego maja, dziesiątego maja, sobota. W tej chwili jest około jedenastej godziny. Na rybach jestem już od wczoraj, od wieczora, około dziewiętnastej. Łowisko, które wybrałem teraz na zasiadkę, było wybrane bardziej pod kątem rodzinnym, gdyż nie muszę ze sobą zabierać namiotu, łóżka, aczkolwiek łóżko wziąłem tak czy tak, gdyż po prostu na tym łowisku, łowisku yy, każdy swim, yy, na każdym swimie jest taki domek, gdzie są dwa łóżka, yy, zdech ubity, taki uklepany. Jest to duża wygoda, nie trzeba ze sobą zabierać tyle yy, rzeczy, można się wybrać. A że ja planowałem zasiadkę rodzinną z żoną i z córką, dlatego wybrałem się tutaj. Yy, O tym łowisku mogę powiedzieć tyle, że jest to jedno z najbardziej specyficznych łowisk, na jakich w ogóle kiedykolwiek łowiłem. Yy, Dlatego, że żeby tu złowić karpia, to nie są najważniejsze tyle umiejętności, wiedza, czy kulki, na jakie łowimy, czy cokolwiek innego, czy sprzęt, nie wiem. Żeby tutaj złowić karpia, yy, trzeba mieć po prostu szczęście. Gdyż łowisko jest tak zrobione, tak skonstruowane, tak podzielone, że swim obok swimu jest rozdzielony różnego rodzaju wysepkami, czy to z naprzeciwka, czy z boku, z lewej, z prawej. I po prostu, jeżeli się dobrze trafi, na dobry swim się przyjedzie, to się rybę złapie. Jeżeli się źle trafi, to nie ma siły, żeby pomiędzy tyloma tymi wysepkami karpi z prawej strony jeziora na lewą nagle przepłynął do mnie, żeby mi akurat na moją kulkę wziąć. A wiem, co mówię, bo byłem tutaj już przynajmniej pięć razy i tylko raz do tej pory udało mi się złowić podczas jednej doby dwa karpie. No i dzisiaj już do tej godziny, do jedenastej, udało mi się złowić znowu dwa. Ten drugi to jest piękny karp, pełnołuski, który jest moim rekordem w Wielkiej Brytanii, trzydzieści dziewięć funtów. Może pokażę teraz te domki, jak to mniej więcej wygląda. Tak, jak widać, wędki już mam rozłożone. Sam swim to wygląda mniej więcej tak, że tu jak widać tą małą, mały przesmyk, to już jest przesmyk do stanowiska następnego. Moje miejsce do łowienia to jest tutaj cała ta okolica. Tamten przesmyk już jest gdzieś tam na drugą stronę jeziora. Tutaj kolejny przesmyk między następną wysepką do następnego. I tam dalej widać O. Jeden domek, stanowisko numer dziesięć. Tam kolejny i tak to się dookoła ma. Ja łowię na stanowisku numer jedenaście. Taka oto buda uklepana. Wystarczy krzesełko sobie ze sobą wziąć. Tam kolejny swim. Kolejna buda. I tak dalej. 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 Przyjazd tutaj w ogóle, żeby sobie połowić, to jest drogi sprzęt. Za czterdzieści osiem godzin trzeba wybulić siedemdziesiąt funtów. Jeżeli jest dwóch karpiarzy. Ja akurat byłem zeszłej nocy, łowił ze mną brat, teraz już pojechał, także przejąłem jego wędki. Co? Na razie jestem za-, zadowolony, pobiłem rekord. Jest lepiej niż by mogło być. Jedyne, co mnie denerwuje tutaj, to sprzęt, którego nie mogę ja na przykład używać, który mam. Nie mogę mieć swojego podbieraka, e, swojej maty, a te, które są tu dostępne, to jest po prostu masakra, no. Może pokażę podbierak, jest cały dziurawy, ledwo, ja nie wiem jak na, na jeszcze może ze dwie ryby i trzeba będzie go wyrzucić. A nie mogę używać swojego podbieraka, ponieważ właściciel mi powiedział, że podobno jeżeli ktoś używał podbieraka, jak był we Francji na rybach, to przywozi na podbieraku jakieś zarazki i potem mu tu ryby zdychają. Nie wiem, może i tak jest, może i tak nie jest, no nie wiem, no. Dostałem do dyspozycji podbierak, który powinien, gdybym ja takiego miał, to już osiem lat temu bym go wyrzucił na śmieci, bo by mi było wstyd z takim na ryby jeździć. Hmm. Tu jakieś dziury. Cały podziurawiony. Ledwo się to wszystko trzyma. Następnie kradla do odhaczania ryb w koszmarnym stanie. Zapleśniała, zagrzybiała. Według mnie to te ryby chorują dlatego, że tutaj są na takiej macie układane.
A nie dlatego, że ktoś tam ma podbierak z Francji. No ale nic, no takie zasady trzeba się pilnować. Dobra, na razie tyle. Idę zjem śniadanie i łowię dalej.
Nie, Natalka.
Cii. Chodź daj rączkę.
Dobra, przestań.
Może ona iść? Zobacz.
Mama, mała, tak? Mała rybka.
Ładny, nie?
Tak.
Ładna rybka.
Tak.
Zbliżymy ją troszeczkę.
Nie ma żadnego, żadnego śladu od jakichś tam uszkodzeń, ani o nic. Bardzo ładny. Chodź Natalko, zrobimy rybce papa. Puścimy rybkę do domu, tak?
Do domu.
Papa! Papa, tata.
Daj rączkę. Rybka poszła. Natalia. Unia.
Zobacz, zobacz.
Natalko, grzecznie, nie wolno kamyczkami.
Są kamyczkami.
Zobacz, zobacz, następna rybka. Widzisz, dzwoniła i psz. Gdzie? Widzisz?
Tata, rybkę, prawda?
Zobacz. Tata szczęśliwy już teraz. Dwie ryby pod rząd.
Tata robi ryby.
Patrz, nawet wędki nie zdążył zarzucić, już ma rybę.
Nie, tato, nie rybka. Nie rybka.
Podasz mi ten podbierak.
Chodź, po, idziemy po... Gdzie on jest? Gdzie?
Tata to syna, tak?
I just had one before, ten minutes ago, <laughs> and another one.
Nie, nie.
Nie dotykaj. Natalka, nie dotykaj, to tatuś może dotykać, nie dotykaj.
Ja muszę... My say one, two.
Ha?
To, to mi rzucasz? To mi.
Nie rzucaj nic zaraz, bo patrz, pan patrzy i ci zabierze, chcesz?
No.
No to nie rzucaj.
Dobra, tutaj rzucasz.
Nie wolno rzucać.
Tutaj rzucasz.
O Jezu.
Do komycy.
Jest. O, teraz
Ale ej.
Wow.
większe. Zobacz, jak większa rybka teraz chyba, co?
Duża.
Duża rybka, nie malutka.
Duża, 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 duża.
Nie wolno krzyczeć.
Duża?
Five, five, six, seven, eight, six, four, five, two, two, three, four, five, six, eight, four, five, eight, four, five, six, four, seven,
Nie rzucaj.
five, seven, eight,
Nie rzucaj. Natalia. Nie dotykaj. O Jezu, Michał, długo jeszcze. Nie dotykaj tego. Nie wchodź na to.
one, zero.